Nasza kandydatka Magdalena Ogórek jest osobą wykształconą, ma doktorat, zajmuje się historią Kościoła, stosunkami państwo-Kościół, a więc również reprezentuje ten nurt w Sojuszu Lewicy Demokratycznej, który dąży do rozdziału Kościoła od państwa i o to stanowczo walczy. Ma doświadczenie, ponieważ ma trzydzieści pięć lat. To właśnie jest ten wiek, od kiedy już można kandydować na prezydenta. Pracowała w kancelarii prezydenta Kwaśniewskiego, współpracowała z rządem Leszka Millera, była ekspertem sejmowym, a więc to nie jest osoba, która właściwie zjawiła się znikąd i nikt o niej nic nie wie. To jest osoba, mimo relatywnie młodego wieku, już doświadczona i uznaliśmy, że bardzo dobrze odpowiada modelowi prezydentury, jaki Sojusz Lewicy Demokratycznej chce Polakom zaproponować. Ojcem przyszłego sukcesu jest niewątpliwie Leszek Miller. Ja nie jestem w szoku, uważam, że to jest bardzo dobra kandydatka. Zaproponowałam już dawno Sojuszowi Lewicy Demokratycznej, abyśmy wystawili kobietę. I bardzo się cieszę, że Zarząd Krajowy przyjął tę koncepcję. Uznaliśmy, że lepiej jest inwestować w młodych, że być może to będzie taki korzystny sygnał dla młodych ludzi, którzy wyjechali za granicę, że warto do Polski wracać, że młodzi ludzie mają tutaj szansę obejmować najwyższe stanowiska.